On your mark.
Triatlonowa elita wystartowała w Olsztynie. Najlepsze zawodniczki i najlepsi zawodnicy z trzydziestu krajów świata kolejny raz wystartowali w stolicy Warmii i Mazur. Puchar Europy w triatlonie oraz zawody z cyklu Elemental Tri Series odbyły się nad jeziorem Ukiel. Umiejętności, determinacja oraz sportowa pasja. Tego na pewno nie zabrakło podczas tej rywalizacji. Triatlonowe zmagania już na stałe wpisały się do obszernego kalendarza sportowych wydarzeń rozgrywanych w Olsztynie. Jak mówił prezydent Olsztyna Robert Szewczyk, triatlon upodobał sobie Olsztyn, a nasze miasto pokochało triatlonistów, których gościliśmy już kolejny rok z rzędu.
Lubimy chyba w Olsztynie te, to środowisko ludzi, którzy są zaangażowani w sport i, i lubią tą aktywność. Lubimy tą atmosferę, którą wytwarza triatlon. Już tak jak rozmawialiśmy na kilka dni przed zawodami, widzimy, że coś się zaczyna dziać, widzimy zawodników, którzy trenują, więc triatlon ożywia miasto dużo wcześniej niż w samym dniu zawodów i, i zostaje z nami też na, na dłużej, więc oprócz tego widowiska jest też taka promocja sportu i atmosfera, która się buduje w mieście, bo mamy dużą, dużą sportową imprezę.
Puchar Europy w Olsztynie to wydarzenie, które przyciąga uwagę zarówno zawodników, jak i kibiców. Zmagania w tej randze odbyły się w naszym mieście już po raz ósmy. Elita oraz juniorzy rywalizowali na dystansie sprint. To wydarzenie jest już kultowe na europejskiej mapie triatlonowej, mówił organizator zawodów prezes Labosport Polska Marcin Florek.
Ten Puchar Europy zwykle gromadzi reprezentantów ponad trzydziestu krajów i to też jest dla nas taka duma, że, że pokazujemy kraj, pokazujemy województwo warmińsko-mazurskie, pokazujemy Olsztyn z tej takiej pięknej, sportowej strony, a jak zawodnicy wracają do nas, to jest dla nas taka największa nagroda.
Bardzo się cieszę, że tutaj wspólnie z Marcinem udaje nam się na tyle trzymać poziom, że ciągle przyjeżdżają zawodnicy z tych trzydziestu krajów, bo wiadomo, gdyby impreza była kiepska i nieudana, to raczej ta frekwencja by się zmniejszała. My cały czas mamy ją na bardzo wysokim poziomie, są najlepsi zawodnicy, ale są też zawodnicy z całego świata i na pewno jest to impreza numer jeden w Olsztynie na ten czas. Mieliśmy tylko jedną większą imprezę, to był Puchar Świata w siatkówce plażowej, gdzie przyjeżdżali zawodnicy z siedemdziesięciu krajów, ale na teraz triatlon na pewno jest tym numerem jeden.
Zawodom Puchar Europy tradycyjnie towarzyszyła rywalizacja z cyklu Elemental Tri Series. To nie tylko konkurencja, to także okazja do przeżycia niezapomnianych chwil sportowej pasji i wspólnego doświadczenia dla uczestników i kibiców.